Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry, Kujawsko-Pomorska e-Szkoła. Jesteście tutaj z nami? Mam nadzieję, że tak. Macie do dyspozycji zarówno stream na Facebooku, jak i na YouTubie, a więc do wyboru, co wolicie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to również możecie je zadawać za pośrednictwem Messengera. Za chwileczkę pojawi się adres, pod który możecie pisać pytania, a nawet i pozdrowienia, jeśli macie taką potrzebę. Rozpoczynamy fizykę. Moi drodzy, zapraszam wszystkich tych, którzy chodzą do pierwszej klasy liceów ogólnokształcących po szkole podstawowej. Jest z nami pan profesor Bogdan Sobczuk, zatem rozpoczynamy.
Dzień dobry. No, moi drodzy, powolutku zbliżamy się do końca, przynajmniej podręcznika do klasy pierwszej. Dzisiaj, moi drodzy, spróbujemy sobie zebrać wszystkie informacje dotyczące grawitacji, prawa ciążenia powszechnego. Zaczniemy, moi drodzy, od tego, co lubię najbardziej. Mamy tutaj to, na czym skończyliśmy ostatnią naszą lekcję, tak zwany kosmiczny kalendarz. Mamy tutaj całą ewolucję znanego wszechświata przedstawioną w postaci jednego roku. Moi drodzy, tak jak tutaj widzimy, to jest jeden rok życia wszechświata, który w ziemskich latach wynosi około 3,8, 3,6 miliarda lat. 12 miesięcy. Jak widać, moi Państwo, podzieliłem ten kalendarz na mniejsze części i zwróćcie uwagę, że dysk naszej galaktyki, w której żyjemy, o której troszeczkę już wiemy, pojawił się gdzieś w maju, czyli w miesiącu, w którym obecnie się znajdujemy. Tylko musimy pamiętać, że czas na tej skali płynie troszeczkę inaczej.
Tu jest koniec naszego roku. Zwróćmy uwagę, nasz Układ Słoneczny powstał gdzieś w okolicach września, czyli jak będzie rozpoczynał się nowy rok szkolny, to można sobie uświadomić, że właśnie rozpoczyna egzystowanie, życie, ukształtowany, dojrzały Układ Słoneczny, w którym zaszły procesy, dzięki którym możemy ze sobą w tej chwili rozmawiać. Tutaj, moi Państwo, mamy ostatni miesiąc kosmicznego roku. No i moi drodzy, widzimy, my jesteśmy w tym ostatnim 31 dniu naszego kosmicznego kalendarza. No i moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że tutaj w tym miejscu jest rok urodzenia Mahometa, natomiast w tym miejscu jest rok urodzenia Chrystusa, który wyznacza naszą erę, to moi drodzy, zwróćmy uwagę, że nasza era trwa no gdzieś tak 4,5 sekundy w skali roku życia całego znanego wszechświata. Najbardziej szokujące jest, moi Państwo, to, że jeżeli przyjmiemy, że człowiek może żyć średnio około 100 lat, co jest dużym zaokrągleniem, no powiedzmy sobie, stulatków na Ziemi nie jest zbyt wielu, to życie każdego przeciętnego człowieka stanowi niecałe 0,2 sekundy w skali tego kosmicznego roku. I biorąc pod uwagę nawet to, że nasza era, powiedzmy sobie, jeżeli weźmiemy sobie Buddę nawet pod uwagę, to mamy jakieś 6 sekund, to w ciągu tych 6 sekund, tych 365 dni z 13,8 miliarda lat pozwoliło nam zrobić naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tak naprawdę cała nasza wiedza, czy większość naszej wiedzy, jeżeli spojrzymy na fizykę, to jest ostatnie 70, to jest, no, można powiedzieć, ja zaryzykuję, to jest ostatnia sekunda przed wybiciem gongu kończącego nasz rok i rozpoczynający oczywiście rok nowy. W tym krótkim czasie, ta moja aproksymacja bierze się z tego, że w XVII wieku młody uczony Isaac Newton Powołał do życia samodzielną dziedzinę, jaką dzięki jego wysiłkom stała się fizyka. On zmatematyzował to, co inni przed nim próbowali robić w sposób bardziej opisowy. Nie stosowali równań matematycznych, nie stosowali matematyki jako języka służącego do opisu tej rzeczywistości, którą obserwujemy. Próbowali to robić zwykłymi słowami. Było to trudne, dlatego że wzory czasami mówią więcej w bardziej skondensowanej formie niż wiele słów zawartych na stronach podręczników. Mam nadzieję, że pamiętamy, że ten młody uczony dostrzegł taki fakt, że masy, ciała posiadające masę mają tendencję do tego, żeby ciążyć w swoją stronę. Zauważył, że wielkość tego oddziaływania zależy od iloczynu tych mas, natomiast zmienia się odwrotnie proporcjonalnie do kwadratu odległości. Krótko mówiąc, jeżeli umieścimy w pobliżu dwa ciała, które w sposób ewidentnie różnią się masą, to ciała, których masy są mniejsze, będą na siebie oddziaływać grawitacyjnie słabiej niż ciała, które mają masy większe, przy zachowaniu tej samej odległości. W sytuacji, kiedy będziemy mieli ciała o identycznych masach, ale będziemy je umieszczać w różnych odległościach, w tym przypadku zwiększamy odległość, to okaże się, że siła oddziaływania w tym przypadku będzie 9 razy większa niż w tym przypadku, ponieważ ciała zostały od siebie oddalone. W sytuacji, gdybyśmy te ciała zbliżyli do siebie na odległość 3 razy mniejszą, wartość ich oddziaływania wzrosłaby 9 razy. Dzięki działaniom Cavendisha, Jolly'ego można było prawo, które sformułował Isaac Newton, zapisać w takiej dosyć prostej matematycznie formie. Bo żeby ten wzór można było stosować, potrzebne było wyznaczenie tej stałej proporcjonalności, o czym za chwilę. Natomiast prawo, które ma taką postać, możemy stosować w sytuacji, możemy wyniki uzyskiwać poprawne i dokładne w takich sytuacjach, kiedy te ciała będą punktami materialnymi posiadającymi pewną masę, czyli punkt materialny to jest coś, co jest pozbawione struktury, pozbawione wymiaru niejako, składające się z samej masy. Takie nic, które waży. Możemy to prawo stosować też w takich sytuacjach, kiedy oddziałujące ciała są kulami, jednorodnymi kulami, bo w tej sytuacji masa takiej jednorodnej kuli skupiona jest pozornie w jej geometrycznym środku, bądź też możemy stosować to prawo w takiej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z ciałem, które jest dużą jednorodną kulą albo prawie jednorodną kulą, natomiast drugie ciało, z którym będzie to oddziaływać, może mieć kompletnie dowolny kształt. Należy pamiętać, że wartość siły oddziaływania grawitacyjnego, ponieważ jest ono wzajemne, jest taka sama dla jednego i dla drugiego ciała, czyli nie ma znaczenia, czy jedno ciało ma większą masę, a drugie mniejszą, czy mają masy identyczne, czy tak jak w tym przypadku jedno jest bardzo, bardzo duże, bardzo masywne, drugie jest mniej masywne. W każdym z tych przypadków siła, z jaką ciało A jest ciągnięte przez ciało B, będzie taka sama, jak siła, z jaką ciało B będzie przyciągane przez ciało A. Czyli trzecia zasada dynamiki tegoż samego Newtona, którą mam nadzieję wszyscy pamiętamy, jest tutaj jak najbardziej spełniona. Czyli mamy siły o tym samym kierunku działania, takiej samej wartości, różniące się w przeciwnych zwrotach oczywiście, no i różniące przyłożone do różnych ciał, czyli te siły wzajemnego oddziaływania grawitacyjnego nie są siłami, które się nawzajem równoważą. No i oczywiście możemy prawo powszechnego ciążenia w postaci zaproponowanej przez Izaaka Newtona stosować również dla ciał o kształtach odbiegających od tych trzech szczególnych przypadków, ale wtedy musimy liczyć się z tym, że będziemy popełniać błąd, to znaczy będziemy wyznaczać wartość takiego oddziaływania z pewnym przybliżeniem. Tak jak mówiliśmy, bardzo istotne jest to, żeby korzystać z wzoru na prawo powszechnego ciążenia, żeby znać stałą grawitacji, tak? Stałą ciążenia powszechnego. To jest wartość bardzo dokładna, podana z błędem. Natomiast w praktyce szkolnej my najczęściej będziemy posługiwać się taką wartością, czyli w rozwiązywanych zadaniach będziemy stosować wartość stałej, która będzie równa 6,67 razy 10 do minus 11 newtona razy metr do kwadratu podzielony przez kilogram kwadrat. Należy pamiętać o tym, że wartość tej stałej, odpowiadam, ma pewien sens fizyczny. Ona informuje nas o wartości siły dwóch ciał, dwóch mas 1 kg, dwóch punktowych mas o wartości 1 kg oddalonych od siebie o 1 metr. Wtedy każde z tych ciał będzie podlegało sile grawitacji, której wartość będzie wynosiła 6,67 razy 10 do minus 11 newtona, czyli na 11 miejscu po przecinku pojawi się pierwsza cyfra znacząca wynosząca 7. Ta stała też uświadamia nam, że oddziaływanie grawitacyjne nie należy do zbyt silnych oddziaływań, mimo że jest jednym z oddziaływań, które mogą sięgać do nieskończoności. Tutaj jest właśnie wytłumaczenie idei stałej powszechnego ciążenia. Oczywiście mamy dorodne jabłko i dorodną gruszkę. Oczywiście tutaj musimy pamiętać o jednej rzeczy. Co prawda jabłko jest zbliżone kształtem do sfery, natomiast gruszka już nie, czyli najprawdopodobniej otrzymalibyśmy wynik, który by się troszeczkę różnił od tego, który tutaj sobie przedstawiliśmy. Ale my możemy modelować zjawisko w ten sposób, że będziemy traktować, że zarówno dorodne 1-kilogramowe jabłko, jak i bardzo dorodna gruszka o masie 1 kg jest przybliżona przez punkty materialne. Z grawitacją związane jest pojęcie ciężaru ciała. Definiujemy to w taki sposób, że ciężarem ciała nazywamy siłę, z jaką ciało jest przyciągane grawitacyjne w takim układzie, który spoczywa. Czyli jest to, można powiedzieć, ciężar ciała bierze się z tego, że ciało posiadające masę oddziałuje z innym ciałem, które taką masę posiada. I teraz to jest oczywiście sytuacja taka, gdzie my mówimy o pewnym ideale, pewnym wyobrażeniu. I to też jest bardzo istotne, żebyście na to zwrócili uwagę. W fizyce zawsze staramy się opisać zjawiska możliwie prosto, ale nie prościej. Dlatego, że jeżeli będziemy z upraszczaniem przechodzili zbyt daleko, to możemy zjawisko strywializować i błędnie je zacząć rozumieć. Okazuje się, że z ciężarem mamy pewien problem. My musimy go w jakiś sposób zdefiniować, mniej lub bardziej precyzyjnie.
I raczej definiujemy go moim zdaniem mniej precyzyjnie, bo w rzeczywistych sytuacjach to jest tak, że my znajdujemy się najczęściej na planetach. My możemy mówić o sytuacji Ziemi, tak? Czyli jeżeli znamy średnie przyspieszenie grawitacyjne na powierzchni naszej planety, które wynosi około 9,81 metra na sekundę do kwadratu, to jeżeli ja każdy kilogram masy mojego ciała pomnożę przez wartość tego przyspieszenia, to wynik takiego mnożenia zwraca mi ciężar mojego ciała. Ale w takiej sytuacji, kiedy ja znajduję się w układzie inercjalnym, to znaczy Ziemia powinna spoczywać, nie powinna wykonywać ruchu obrotowego, a my wiemy, że mamy zjawisko dnia i nocy, które jest efektem tego, że Ziemia wykonuje ruch obrotowy względem swojej osi. Jak mamy do czynienia z ruchem obrotowym, to możemy sobie wyobrazić, że masa, moja masa i masa każdego ciała znajdującego się na powierzchni Ziemi porusza się po okręgu o większym bądź mniejszym promieniu. Oczywiście może się zdarzyć taka sytuacja, że ktoś powędruje na biegun, czy to północny, czy południowy i stanie na osi obrotu Ziemi. Tak? W tym momencie jego ciało nie będzie poruszało się po okręgu. Jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, no to widzimy, że ciężar ciała będzie zależał od miejsca, w którym to ciało się znajduje. Jeżeli ciało znajduje się na osi obrotu Ziemi, czyli na którymś z biegunów, to ciężar ciała jest równy dokładnie wartości siły grawitacji, jaka działa między tym ciałem a masą naszej planety, przy założeniu, że jest ona jednorodną kulą. Co też nie jest do końca prawdziwe, bo po pierwsze Ziemia nie jest kulą, jest sferoidą obrotową, natomiast jak pamiętacie z zajęć geografii, no to wiemy, że powierzchnia Ziemi nie jest idealną sferą, tam są wzniesienia i zagłębienia, czyli mamy do czynienia z tak zwaną geoidą obrotową. I tutaj, żeby wyznaczyć wartość ciężaru ciała, to musimy uwzględnić, gdzie on się znajduje. Najprościej jest powiedzieć w ten sposób. Największy ciężar ciała mają na biegunie, ponieważ tam nie działa siła bezwładności na ciało. Natomiast jak będziemy przemieszczać się od bieguna w stronę równika, to w związku z tym, że będziemy znajdować się na okręgu będziemy poruszać się po okręgu o coraz większym promieniu, Powoduje to, że działa na nas coraz większa siła bezwładności, nosząca nazwę siły odśrodkowej, a ta siła będzie powodowała, że będzie ciężar naszego ciała modyfikowany, będzie coraz mniejszy, coraz mniejszy. Na równiku, kiedy siła bezwładności i siła ciężkości mają ten sam kierunek, ale są zwrócone przeciwnie, mamy do czynienia z taką sytuacją, że ciężar jest najmniejszy. I oczywiście ta zależność może być stosowana dla każdego ciała niebieskiego w naszym Układzie Słonecznym i poza nim. Cóż dalej? Powiedzieliśmy sobie, zresztą wydaje mi się, że większość z nas ma tę świadomość, że oddziaływanie grawitacyjne jest oddziaływaniem, które zachodzi na odległość. Czyli w jakiś sposób informacja o tym, że ja jestem przyciągany grawitacyjnie, dociera do masy związanej z moim ciałem. Najprostszy przykład to jest sytuacja Słońce, Ziemia czy Ziemia, Księżyc. Tak? Można się zastanawiać, w jaki sposób Księżyc dowiaduje się o tym, że jest grawitacyjnie przyciągany przez Ziemię. W jaki sposób, skąd Ziemia ma wiedzieć, że grawitacyjnie oddziałuje ze Słońcem. Jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, że oddziaływania zachodzą na odległość albo są niebezpośrednie, to fizyka wprowadza fizyka pojęcia pola sił, czyli takiej przestrzeni, w której umieszczamy jakieś źródło, w naszym przypadku umieszczamy masę, i jeżeli umieścimy w okolicy tego źródła inną masę, to pojawiają się oddziaływania o pewnym charakterze albo charakteryzowane w pewien sposób. W naszym przypadku polem grawitacyjnym będziemy nazywać taką przestrzeń, w której na każdą masę umieszczoną będzie działała siła grawitacji opisywana zgodnie z prawem, które zaproponował Isaac Newton. I teraz, żeby przedstawić takie pole, to fizycy używają pojęcia linii sił takiego pola. No i dzielą pola na różnego rodzaju kategorie. My powiemy o dwóch kategoriach. W naszej sytuacji, jeżeli znajdujemy się na powierzchni Ziemi, w niewielkim jej obszarze, to gdybyśmy badali to pole za pomocą jakiejś wzorcowej masy, to okazałoby się, że wektory siły grawitacji działającej na naszą masę w pewnej ograniczonej przestrzeni wyglądają identycznie. Tak? I teraz, jeżeli byśmy zapamiętali kierunek działania siły grawitacji, zapamiętali jej zwrot, to możemy to przedstawić za pomocą linii sił pola. Jeżeli linie pola wyglądają w taki sposób, to mówimy, że jest to pole grawitacyjne jednorodne, czyli w pobliżu powierzchni Ziemi, w pewnych ograniczonych obszarach, na przykład w obszarze tego studia, w obszarze Torunia, pole grawitacyjne wygląda mniej więcej w taki sposób. Można je przedstawić za pomocą szeregu równoległych linii. To dla fizyka jest informacja, że nieważne gdzie umieści ciało, na ciało w polu jednorodnym, działa w każdym jego punkcie taka sama siła. Oczywiście może się zdarzyć pole, jeżeli patrzymy na Ziemię z perspektywy kosmicznej, to będzie to pole wyglądało w ten sposób, że po pierwsze siła działająca na ciało umieszczone w różnych miejscach takiego pola będzie zwrócona w stronę masy naszej planety. Tak? Tak będzie centralnie wzdłuż promienia zbiegać się będą te wektory w punkcie, gdzie skupiona jest masa naszej planety.
Panie profesorze, jest pytanie od Ani. Czy można zbliżyć ciała tak blisko do siebie, aby siła grawitacji wzrosła do nieskończoności?
Znaczy, no, teoretycznie tak, jeżeli mamy do czynienia z punktami materialnymi, to możemy coś takiego zrobić, bo wtedy odległość dąży nam do zera, bo punkty materialne, które posiadają nawet niewielką masę, nie mają rozmiaru, czyli jeżeli będziemy zbliżać do siebie te punkty, to odległość radykalnie maleje, czyli jest coraz mniejsza. Jak podniesiemy to do kwadratu, to możemy doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie siła grawitacji nagle wystrzeli nam do nieskończoności. Ale to jest coś, co my nazywamy w fizyce osobliwością. Tak? Czyli skupić masę ciała w nieskończenie małej objętości. Jeżeli nam się uda coś takiego skupić, to wtedy zaczynają się dziać bardzo ciekawe rzeczy, które no niestety troszeczkę wybiegają poza program tej audycji, tej lekcji, którą w tej chwili prowadzimy. Tak?
Jeśli, Aniu, masz jeszcze jakieś pytania, zapraszamy. Zadawaj je, a pan profesor oczywiście będzie odpowiadał. Dziękujemy bardzo.
Oczywiście, jeżeli będę potrafił, bo ja nie wiem wszystkiego.
Spróbujcie zagiąć pana profesora.
Moi drodzy, sytuacja jest taka, że jeżeli pole wygląda w ten sposób, to tutaj jest jeszcze jedna rzecz, którą też dobrze pokazuje ten obrazek. Jeżeli byśmy oddalali nasze ciało od źródła naszego pola, które jest jak gdyby w centrum, to widzimy, że wartość siły będzie malała. Czyli tutaj nie mamy takiej sytuacji w przypadku pola jednorodnego, że jeżeli my zmieniamy odległość, niezbyt drastycznie oczywiście, to charakterystyka pola grawitacyjnego niewiele się zmienia. No w przypadku Ziemi to my możemy spokojnie powiedzieć, że wartość siły grawitacji jest stała gdzieś na przestrzeni od 0 do 10 tysięcy metrów, czyli to jest dosyć znaczna wysokość. Tak? Czyli nasz ciężar na powierzchni Ziemi i jak lecimy na wysokości przelotowej, niewiele się od siebie różni, to jest w granicach błędu statystycznego. Jeżeli pole będziemy charakteryzować za pomocą linii, które wyglądają w ten sposób, to będziemy takie pola nazywać polem centralnym. Oczywiście wprowadza się pewien parametr, który to pole charakteryzuje, ale w związku z tym, że my jesteśmy na poziomie podstawowym, to was to w ogóle nie powinno zajmować. To jest jako ciekawostka, można na to popatrzeć i radośnie zapomnieć. Oczywiście w sytuacjach rzeczywistych pojawia się, problem się komplikuje, o tak powiemy sobie. I teraz, żeby wyznaczyć wartość wypadkowego pola, to fizycy stosują taką zasadę, że my możemy te pola, to natężenie, bo taki to jest parametr, możemy sobie to pola, wygląd pola możemy odtworzyć w taki sposób, że badamy, jak wygląda pole pochodzące od jednego źródła, jak wygląda pole pochodzące od drugiego źródła i potem je ze sobą składamy. Tylko musimy pamiętać, że to jest, ponieważ wielkości charakteryzujące pole, mówiliśmy, że to jest pole wektorowe, pole sił, czyli pole, które charakteryzujemy za pomocą wielkości wektorowych, to ta metoda nosi nazwę metody składania pól albo metody superpozycji. To też jest do zapomnienia. Bazując na prawach Newtona udało się w dosyć prosty sposób wytłumaczyć to, co zauważył Kepler, bo jak gdyby znowu musimy zrobić krok wstecz. Prawa Keplera były wcześniej troszeczkę niż to, co zauważył Newton. Kepler poprawił model Kopernika w taki sposób, że u Kopernika planety, podobnie jak u Ptolemeusza, powinny poruszać się po orbitach kołowych. Kepler dzięki obserwacjom swoim i Tychona Brahe zauważył, że orbity planet wcale nie są okręgami, tylko są takie jajowate, czyli są elipsami. Przy czym gwiazda, bo to może być Słońce, może być Ziemia, czyli jest ciało centralne, wokół którego krąży inne ciało, znajduje się w jednym z tak zwanych ognisk, czyli Pierwsze prawo Keplera dotyczy tego, jak wygląda naprawdę orbita. Kolejne prawo dotyczyło czegoś, co jest dosyć szokujące, dlatego że, moi Państwo, okazało się, że jak planeta porusza się po orbicie, która nie jest okręgiem, to są takie miejsca, gdzie ona porusza się szybciej i są takie miejsca, gdzie ona porusza się wolniej. Tak? Natomiast promień wodzący, czyli odcinek łączący planetę z ciałem centralnym, ze Słońcem, w jednakowych odstępach czasu zakreśla jednakowe pola powierzchni. Czyli mówi się o tak zwanej prędkości polowej. Obecnie, jeżeli chodzi o pierwsze prawo Keplera, to mówimy, że ciała poruszają się, ciała niebieskie mogą poruszać się w swoim ruchu wokół gwiazdy centralnej po tak zwanych krzywych stożkowych, gdzie krzywą stożkową może być okrąg, może być elipsa, może być parabola bądź hiperbola. Ale moi drodzy, o tym, z czego to może wynikać, to spróbujemy powiedzieć sobie za tydzień, ponieważ widzę, że mój czas niestety dobiegł końca. Do zobaczenia zatem.